Dobry wieczór, Konrad Hildebrand, Polygamia kropka p l. Mieliśmy dzisiaj hmm, dobry wieczór z telewizorem trzy D, Move'em i tym wszystkim, co PlayStation może w technologii trzy D zaprezentować. I wrażenia. Tadek Zieliński.
Dzień dobry. O, udało się. Może ja się tutaj przy ten, przy, przyczeszę. E, trzy D tylko w kinach, jak dla mnie, szczerze mówiąc. W domu mnie to średnio jara, bo zaczęły mnie boleć oczy po godzinie. A jak się nie ma okularków i się patrzy na ekran, to w ogóle jest to po prostu masakra. Natomiast Sharpshooter plus Move zdecydowanie tak, tak.
Wyłącz trzy D.
Paweł?
Wyłącz trzy D.
Killzone jest prawie tak dobry jak Halo. E, podobnie jak, podobnie jak powiedział Tadek.
Szkoda, że nie jest na Xboxie.
Jest lepszy.
E, świetna sprawa, trzy D w kinie, w domu już niekoniecznie. Jest, obraz jest odrobinę nienaturalny. Jest to, zdaje się, póki co jeszcze zbyt droga zabawka. Sharpshooter z Move'em, świetna sprawa, ciężar, tylko niestety ten czerwony kolor troszeczkę nas odrzuca.
Nie pasuje mi do bluzy.
<laughs> A nie masz innej,
Może jeszcze
Nie, <laughs> ja nie mam
tak?
trzy D jest w porządku, ale może jeszcze nie dziś.
innej.
Robert, Tomek?
E, trzy D w domu? Nie, zupełnie nie. Jakby bolą mnie już oczy, mam dosyć w kinie tak.
Pokaż.
Ale w domu zupełnie nie czuję potrzeby jeszcze za tyle pieniędzy. Nie, natomiast Sharpshooter jak najbardziej. Sam Move tak średnio, ale z Sharpshooterem super.
Chcielibyśmy zauważyć, że Tomek bawi się sharpshooterem nawet bez move'a, od czterdziestu minut sobie strzela tutaj.
Tak!
Dobrze? Dobrze, tak.
Robert, Gran Turismo w trzy D?
E, trzy D nie, ani w kinie, ani w domu.
Wyglądacie identycznie.
Nigdzie.
Hmm, chyba oglądasz czarno-białe filmy.
Tak, w mono. Nie, bez dźwięku.
Radek?
Ja bardzo mało widziałem e, tego sharpshootera całego. Patrzę ciągle na Tomka i się nie mogę napatrzyć, szczerze mówiąc. No, wygląda to jak zabawka dla małych dzieci. Zastanawialiśmy się, czy, czy to dobry pomysł, czy lepiej, żeby to wyglądało jak prawdziwy karabin, ale z drugiej strony prawdziwy czarny karabin z czerwoną kulką na końcu też by było czerstwe. Chłopcy się świetnie bawili tym. Myślę, że to fajny wybór. Teraz drogi, bo sześćset złotych, tak? Policzyliśmy w sumie, że to cała zabawka by wyszła. Z z...
No razem z Move'em i z subkontrolerem, no i jeszcze z kamerką, no ale to wiadomo.
Tak, tak. trzy D to jeszcze nie to, moim zdaniem. Po prostu. Wszyscy, którzy grali w, w trzy D, mówili, że fajne, po piętnastu minutach mówili, no dobra, fajne, po czym przekazywali komuś okulary. Nie było wyrywania sobie okularów z głowy na głowę.
Ja po półtorej godziny mówię, że po prostu boli mnie głowa i mam dość, więc jeśli lubicie grać dłużej, to jednak nie w trzy D chyba.
A Fisher?
Piszesz, zaraz kogoś zgwałci. Haha.
Sharpshootera.
Tak, to mój pies.